Siema widzowie, dzisiaj będziemy robić taką piosenkę ale, ale 3. No oczywiście to będzie podróba, no ale mam nadzieję, że będzie fajnie. Nie patrzcie na to, co tu jest, co to za piosenki, ale żeby nie przedłużać, robimy. No i mam pomysł już na refren. Ale, ale 3. Znaczy nie, źle napisałem. To jest ale, ale 3. To jest ale, ale, to jest ale, ale 3. To jest ale, ale 3. I to będą słowa z ale, ale 2, więc no nie krępujcie się mnie. To jest ale, ale 3. To jest ale, ale, to jest ale, ale 3. Czekajcie, nie wiem, co dalej. To jest ale, ale 3. Ale, ale. Czekajcie, za chwilę wrócę, muszę sobie gdzieś słuchać piosenki Paliona ale, ale 2. Dobra, mam, widzowie. To jest ale, ale 3, ale, ale, taki był plan, ale, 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 teraz ją mam. Może zrobiłem przecinek. Ją mam. To jest ale, ale, 3, ale taki był plan, ale, ale teraz ją mam. I dalej będzie ale, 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 jadę dalej. Czekajcie, muszę sobie przesłuchać tej piosenki. To jest ale, ale 3, ale taki był plan. Ale, ale to jest ją ma, ale, ale, ale jadę dalej. Ja to coś mu to jedno, ale, ale. Taki, to jest ale, ale 3, ale taki był plan, ale, ale teraz ją mam, ale, ale jadę dalej. No może być. To sobie zrobimy. I teraz zrobimy ale, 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 taki sam. Ale, kurde, źle napisałem. Dobra. Ale, to jest ale, ale, ale taki był plan, ale, ale teraz ją mam, ale, ale jadę dalej, ale, ale to, taki sam.
Chcę sprawdzić. Tu jest dobrze. Też jest dobrze, tu też. No dobra, więc robimy. Może kiedyś mówiłem, ale kiedyś mówiłem, ale, czekajcie. Dobra, jestem widzowie. To jest ale, ale 3, ale taki był plan, ale teraz nie ma. Ale jadę dalej, ale taki sam. Kiedyś mówiłem, ale. Teraz mówię, może to się nie będzie rymowało, ale robię na, nie wiem, no robię tak. Nie będzie się rymowało, szkoda, ale no wiecie. Teraz nie umiem, ale kiedyś mówiłem ale, teraz mówię ale, ale 3. Albo nie, mam lepszy pomysł. Potem ale, ale, ale 2. Teraz ale, ale 3. To jest, dobra, może być nawet. Może być? To jest na przykład zrobimy a kiedyś będę, źle napisałem. Czekajcie, za chwilę wrócę. Dobra, jestem widzowie, musiałem tylko coś zrobić. Dobra. Czekajcie. Kiedyś mówiłem ale, ale, potem ale, ale 2, teraz ale, ale 3. A kiedyś będę... Czekaj, nie. Będę... Jak to się mówi? Będę. Nie czekajcie, muszę sprawdzić, za chwilę wracam. Dobra, widzowie, jestem, musiałem tylko sprawdzić, jak się pisze będą, bo nie miałem pojęcia, serio. Ale tak się pisze, okej. No dobra. Dobra. Dobra, może być nawet. Kiedyś będę mówił, ale, ale 4. To się oczywiście nie rymuje, ale mam nadzieję, że wam się spodoba ta piosenka. No, na pewno nie rymuje się, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Mam nadzieję, no po prostu zostawcie łapkę w górę. Czekajcie. To jest ale, ale 3, ale taki był plan, ale to... Kiedyś mówiłem ale, ale, potem ale, ale 2, teraz ale, ale 3, a kiedyś będę mówił ale, ale 4. Bardzo fajne. Więc teraz zrobię na przykład, nie wiem. Nie wiem. Ale, ale. Nie, zrobiłem coś innego. Kiedyś będę mówił ale, ale 4 i ale, ale 5. Nie wiem, zrobiłem też piosenki na przykład ale, ale 4 i ale, ale 5. No zrobiłem takie piosenki. No i jesteśmy dopiero w pół, nawet nie w połowie, więc no będzie długo ta piosenka. Widzimy się, jak już trochę napiszę i później wam zaśpiewam. Dobra widzowie, coś tam zrobiłem. Znaczy, przeczytam wam. Gram w golfa i wysiadkę, nagle w piłkę i w matkę. Jest taka gra matkę, ale może nie znacie. Poczekajcie, za chwilę wrócę. Dobra, jestem widzowie. Na przykład zrobimy gram w golfa i wysiadkę, nagle w piłkę i w matkę. I zrobimy na przykład refren. I zrobimy refren. Kopiuj. I teraz wklej. I mamy refrenik. I to był... Zrobiłem to dwa razy, ten refren. Czekajcie. I zrobimy dwa. I tu. Czekajcie. Czekajcie. S, L, L, 3, ale taki był plan, ale tyle to się mam. Ale.
No może być. I tu znowu kleimy klej. Bo to będzie chyba moja najdłuższa piosenka, poczekajcie. Dobra, jasne, musiałem... Ciągle coś muszę ogarniać, ale nieważne co. Więc coś na przykład zrobimy, nie wiem. Patrz na moje ruchy. Patrz. Czekajcie. I tu. Moje. Wiecie, o, dobra. I tutaj jest, patrz na moje ruchy, jak mam złote ciuchy. Wiesz, że to jest z tej piosenki Paliona. Patrz na moje ruchy, jak mam złote ciuchy. No i na przykład zrobimy, jak mam złote ciuchy i to będzie śmieszne. Dobra, to jest mega śmieszne. Patrz na moje ruchy, jak mam złote ciuchy i muchy. Bez sensu, ale chcę, żeby się chociaż rymowało trochę. No i zrobimy jeszcze kilka tam zwrotek. No i no możemy kończyć, ale tak na razie to zrobię tam całą zwrotkę drugą, no i możemy widzieć się za chwilę. Dobra widzowie, czekajcie. Jestem widzowie. Musiałem, no, ciągle muszę coś załatwić, jak już nagrywam. Ale dobra, zaśpiewam wam. Patrz na moje ruchy, jak mam złote ciuchy i muchy, potem idę do kościoła i do auta, a od kiedy jestem youtuberem, nie dotykam bagna. I teraz znowu będzie refrenik, klej. I ci są dwa refreny, czekajcie. Jak mam złote ciuchy i muchy, potem idę do kościoła i do auta, od kiedy jestem youtuberem, nie dotykam bagna. To jest ale, ale, czy, ale, ale taki był. Czekajcie, spacja. Nie. Spacja. No.
Klej. No i teraz może być, jak będzie się nazywała piosenka. Może być tak. Palion ale, ale 3. No i będzie tak. I teraz robimy na przykład, nie wiem, rock, przecinek. Możemy pop, beat, elektro, metal, elektronik. Dobra. I to koniec. Stworzymy i się widzimy, jak już stworzymy to. Dobra, jest widzowie już Palion ale, ale 3. Możemy zaczynać. Już jeszcze się nie załadowało, bo jeszcze ten. No jeszcze szybko, że muszę się załadować czas, ale jestem tak ciekawy, że już puszczamy. Nie będę mówił. Nie będę mówił.
To jest ale 3, ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, jadę dalej. Ale, ale, taki sam. To jest ale, ale 3, ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, jadę dalej.
Bardzo fajne.
Ale, ale, taki sam. Kiedyś mówiłem, ale, ale, potem ale, ale, dwa, teraz ale, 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 3. A kiedyś będę mówił, ale, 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 cztery, ale, ale, piąć gram w golfa i w siatkę, nagle w piłkę i w matkę. To jest ale, ale, 3, ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, jadę dalej, ale, ale, taki sam. To jest ale, ale, 3, ale, ale, taki był plan.
Bardzo fajne.
Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, teraz dalej, ale, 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 taki sam. Kiedyś mówiłem ale, ale, potem ale, ale, dwa, teraz dwa, teraz ale i ale, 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 3, ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, jadę dalej, ale, ale, taki sam. Kiedyś mówiłem, ale, ale, potem ale, ale, dwa, teraz ale, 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 3.
Bardzo fajne, mi się mega podoba.
A kiedyś będę mówił, ale, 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 cztery i ale, piąć gram w golfa i w siatkę, nagle w piłkę i w matkę. To jest ale, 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 3, ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam.
Ale, ale.
Ale, ale, jadę dalej, ale, ale, taki sam. Patrz na moje ruchy, jak mam złote ciuchy i muchy. Potem idę do kościoła i do auta. Od kiedy jestem youtuberem, to nie dotykam bagna. To jest ale, ale, 3, ale, ale, taki był plan.
Ale, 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 a.
Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, teraz dalej, ale, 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 taki sam. Kiedyś mówiłem ale, ale, potem ale, ale, dwa, teraz dwa, teraz ale i ale, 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 3, ale, ale, taki był plan.
O! I prawie tyle samo, widzicie? Tylko 10 sekund różnicy.
Ale, ale, teraz ją mam.
Ale, ale. Mam, ale, ale, ale.
Ale, ale, jadę dalej, ale, ale, taki sam. To jest ale, ale, 3, ale, ale, taki był plan, ale, ale, taki był plan.
Mega fajne.
Ale, ale, teraz ją mam.
Mega mi się podoba.
Ale, ale, jadę dalej, ale, ale, taki Sam. Patrz na moje ruchy, jak mam złote ciuchy i muchy. Potem idę do kościoła i do auta. Od kiedy jestem youtuberem, to nie dotykam bagna. To jest ale, ale 3, ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, jadę dalej, ale, ale, taki sam. Patrz na moje ruchy, jak mam złote ciuchy i muchy.
Mega mi się podoba.
Potem idę do kościoła i do auta. Od kiedy jestem youtuberem, to nie dotykam bagna. To jest ale, ale 3, Ale, ale, taki był plan.
Ty. Ale, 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 ale,
teraz ją mam. jadę dalej, ale, ale, taki sam.
Sam.
To jest ale, ale, 3, ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam.
No, mi się mega podobało. Jak wam, to zdecydujcie teraz, puszczamy drugą piosenkę.
To jest ale, ale 3, ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz ją mam. Ale, ale, jadę dalej, ale, ale, taki sam. To jest ale, a jest ale, ale 3, ale, ale, taki był plan. Ale, ale, teraz
Dobra, nie chce mi się tego puszczać całego, więc chyba wiecie, jaka będzie całość, ale ja chyba wybiorę na piosenkę na mój kanał, będzie chyba ta pierwsza. No mega fajna. Podobno do Ale Ale 2 i do Ale Ale. Więc mega fajnie jest. A no i dzisiaj albo jutro będzie ta piosenka na kanale moim, taka podróba. Będzie mega fajne, więc na razie.